Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jest Toster, jesteście i wy. Ostoja Dworska, piąta edycja. I ze mną legendarny Falo Lacud.
Dzień dobry, jak się macie? Dzisiaj przywita Was duo Faloster.
Faloster. Turniej w Ostoi Dworskiej organizowany od 5 lat. Patroni widoczni na ekranie. No i przed nami pierwsza runda na zaproszenie do flightu okolicznościowego. Piotr Szymański, organizator turnieju.
Mała szaka od Piotra, 941 rating. Kamil Kilian, ciekawostka, 3 rundy zagrałem z Kamilem i w tamtym roku 2, co daje 5 rund z rzędu z tym panem.
Proszę, być może pomogło mu to w tym roku. Michał Rozynek, reprezentant Dzików. No i
Mała szaka, reprezentant Disc Golf Warszawa, widzimy birdie rate 25%, całkiem nieźle, chociaż wynik tego nie pokazuje.
zdolny zawodnik, a na koniec Patryk Kieś, który zdecydowanie w roku 2023 jest bardzo mocny.
Tak, wygrana na Modlinie to na pewno pokazała. Zobaczymy, czy obroni. Rok temu chyba Patryk wygrał, tak?
No zobaczmy, jak w tym roku, tak? Pierwszy dołek 107, popularny Sadek. Ja Ostoję w tym roku grałem po raz pierwszy, więc będę mógł tutaj wrzucać swoje spostrzeżenia świeżaka. Olaf, ty grałeś który raz?
PDGA to jest drugi turniej na Ostoi. OB prawa, OB lewa, tunel.
Tak, tutaj jest typowy taki low ceiling, trzeba uważać na te gałęzie w tunelu, które mogą zgasić te dyski, przy odrobinie pecha wyrzucą je na OB.
Kamil z forehandem, dobry forehand. On troszkę za wcześnie zaczął fejdować, ale to będzie około 15 metra.
Bardzo podobał mi się ten rzucik.
Albo będzie long nawet.
Michał też decyduje się na forehand.
Ale zahaczył o drzewo i to jest niefortunny kick na OB niestety. I to będzie ciężka pozycja. Ja szybko gram, ten dysk mocno, mocno turnował do prawej, a po lekkim skipie znalazł się około kółka. Michał z OB tutaj próbuje forehand anhyzer.
Chyba troszeczkę long.
Piotrek po prostu layup, low ceiling, ciężko cokolwiek zrobić.
Tu też taka
Też pozycja mocno obstructed.
trudna, trudna pozycja. Widzimy ten koszyk poukrywany tutaj w gałęziach drzew. Michał też bez widoku na czystego pata.
Patryk z szansą na birdie.
Mamy to. Otwiera temat. Minus 3 u Patryka.
Olaf, u Ciebie par czy bogey?
U mnie par.
I przechodzimy na tę drugą część pola. Przez ulicę, prosto na dołek numer 2, 105 metrów, koszyk umiejscowiony na oponie, oponie z Ursusa. Jak Ci poszedł ten dołek?
No ten dołek ogólnie raczej ciężko tutaj było zrobić bogeja, chyba że z koszykiem coś się stało.
Tak, w miarę otwarta przestrzeń.
Ci, co grali Ostoję wcześniej, pewnie zauważyli, że tee jest w dużo cięższym miejscu i trzeba teraz rzucać z drzew.
Trzy backhandy jak na razie, czyli tutaj ta linia anhyzerowa, ale tak myślałem, że ktoś pokusi się o forehand. Olaf, jak Ci ten forehand usiadł, nie widzimy niestety.
No ten forehand lekko nose up, też mieliśmy wiatr prosto w twarz, więc to nie ułatwiało, no i wyleciał short. Piotrek rzucił w ziemię tutaj od razu i teraz layup na par. Całkiem niezły.
Bardzo dobre rzuty.
To był mój forehand, drugi rzut też nie był daleko od kosza, ale bez szans na atak na birdie.
O, pechowa rolka? Nie, już ten dysk się zatrzymał raczej w bezpiecznej odległości od kosza.
Michał też mały stepper, pechowa rolka, ale nie do końca.
Już myślałem, że to Patrykowi tutaj wpadnie.
Patryk chciał o drugie birdie się pokusić tutaj. A Kamil.
Na pewniaczka z drugim parem. Bezpieczny start rundy. To samo u Piotrka.
Wysoki pad, dobrze kosz złapał, to chyba są te nowe kosze, co na Ostoję wleciały w tym roku.
Nowe Jaro 3. Serdecznie pozdrawiamy. Michał też z klasyczną parówką. Tutaj też bez niespodzianek.
Bez niespodzianek, bez niespodzianek.
Bez niespodzianek.
Poczekajmy, poczekajmy jeszcze chwilę.
Obiecujesz, że będą jakieś niespodzianki. Dobrze.
Będzie fajnie.
Par frame. Dołek numer 3. Krótszy dołek, krótsza jamka. 79 metrów. Koszyk mocno do lewej. No i obcięty tutaj OB dookoła, więc te spadające hajzery muszą być szerokie.
Szeroki hyzer, wiało trochę w twarz. Patryk Long, nie wiem, czy to było OB, wydaje mi się, że został save.
Piotrek.
A okolice kółka. Osobiście jeden z moich ulubionych dołków, głównie przez to, jak fajnie widać te pola z tee.
To prawda, ten dołek faktycznie jest bardzo malowniczy, nie myślałem o nim w ten sposób. Wiem na pewno, że wiele osób nie lubi natomiast tych krzaków z lewej strony. To jest taki typowy krzak pożeracz dysków.
Mój rzut też całkiem dobry skip i to powinno być około 6-7 metra.
I na koniec Michał. Short.
Nisko, bez skipa, bez szans na birdie.
Kamil tutaj sprawdza wiatr i jakość lokalnego zboża.
Kamil chyba był na 11 metrze, więc będzie mógł skakać.
Tutaj myślałem, że szykuje się do skoku, jednak nie zdecydował się na to. Piotrek, jaki ładny pacik. Birdie. Minus 6 w totalu.
Ja z szansą na birdie, 5. metr.
Czy znowu będę mógł powiedzieć, jaki ładny
Pa, pa!
paciku ładny.
<laughs>
Niestety, nie tym razem. Ten pat już zdecydowanie bardziej przypominał moją gierkę.
I to było birdie, czyli Patryk był safe.
Nie, to było birdie? Tak, to było birdie. Patryk był safe, masz rację. Myślałem, że to był par safe, bo wyświetliła się tutaj ikonka par, ale dotyczyła ona ciebie. Więc Patryk już dwa birdie w tej rundzie. Dołek numer 4. Podwójne mando, oddalone od siebie chyba jakieś 5-6 metrów. Najpierw mijamy lewe drzewo z prawej strony, a następnie prawe drzewo z lewej strony. Koszyk lekko do prawej. Touchy forehand razy 5 z tee, czy może ktoś pokusi się o jakiś finezyjny anhyzer?
Chyba wszyscy zagramy forehand, ale nie pamiętam. Zobaczymy.
Przekonajmy się. Patryk. Tutaj jestem ciekaw, jaki dysk wybrał.
Oj. I ten dysk mógł nie przejść Mando. Mógł zostać w drzewie i zostać safe. To wcale nie ułatwi mu zadania.
Silny, tutaj mocny forehand Piotrka.
Kamil zawsze miał dobry forehand. Troszkę za szeroko, zasłonił nam końcówkę lotu, ale okolice kółka prawdopodobnie. Ja z felonem.
Bardzo dobry rzucik, pięknie to wygląda.
I będzie piękny rezultat, bo dysk jest w bullseye'u.
I będzie pięknie. Dobrze, brawo. Michał trochę wyżej chciał rzucić.
I ten dysk też mógł zostać safe. Jak widzimy, Patryk jest safe przed linką Mando i będzie próbował się wyrzucić na fairway, żeby minąć Mando. To był spektakularny scramble na 1,5 metra.
Czyli to już jest trzeci rzut.
To jest trzeci rzut, tak. I ten rzut troszkę long.
Ciężkie miejsce.
Michał korekta, troszkę short.
I to chyba Kamil. Piotrek na birdie. Mamy to. I to drugie birdie na kolejnym dołku.
Lecimy po indyczka.
Tak jest. Tutaj też piąty, szósty metr u Kamila. Niestety nie znalazł drogi do łańcuchów. Patryk pewnie.
No i to właśnie był mój.
Faktycznie byłeś blisko, Olaf. Gratulacje. Piękny rzucik. No my przenosimy się teraz powoli na dołek numer 5. Dołek, na którym legendarny El Mutante Kacper zdobył CTP potężnym forehandem na 125 metrów. Tutaj albo bardzo mocny rzut forehandowy, albo wysoki anhyzer. To były dwa sposoby na znalezienie drogi do kosza.
Widać po drzewach, jak wietrznie było na tym dołku. Na pewno nie ułatwiało to.
Bardzo fajny dołek, bardzo fajna linia, odpowiedni dystans, dosyć wąsko wokół kosza. Piotrek z backhandem. Olaf, u Ciebie też widzę backsy.
Halo Rave. Tak się zdecydowałem ze względu na wiatr. Nie był do końca to dobry wybór, ponieważ ten dysk bardzo mocno sfejdował do lewej.
Wyrzucałeś Hello Rafe'em Garretta Gertiego?
Tak.
Wow! Szalony wybór. Jako fanatyk tego dysku, no nie decydowałem się na takie działo. U mnie leciał tutaj Shrike albo FD.
U mnie leciał tu Shrike w dwóch rundach wcześniej, dwa razy skończyłem w krzakach po prawej, na wysokości kosza.
Kamil daleko.
Daleko, ale to też jeszcze będzie około 15 metra.
Olaf, to <laughs> nie ten dołek, nie ten fairway, mój drogi kolego.
I approach zahaczył o drzewa.
To jeszcze nie jest skończony dołek.
No, okolice 10 metra. A z patami może być różnie, tak jak przed ostatni dołek to pokazał.
Tak zazwyczaj jest. Można przyjąć taką zasadę, z patami może być różnie.
Od chłopaków tutaj layupy pod kosz.
Pewne, bardzo blisko kosza. Michał chyba będzie atakował. I tutaj z naszej perspektywy niewiele zabrakło.
Kamil również. Na nóżce. No i to jest ta trudna pozycja, Olaf, o której rozmawialiśmy. Ale jaki piękny pacik, smooth. Brawo. Aż za nie mówiłeś teraz, po prostu przypomniałeś sobie.
No, jak się klęka przed koszem, to zawsze wchodzi. To jest taka niepisana zasada disc golfa.
Zobaczyłeś. Wymaga po prostu to odpowiednich poświęceń. A Bożek disc golfowy to wynagradza. Dołek numer 6. Wracamy do Sadku, 96 metrów. Nie wiem jak ty, ale ja absolutnie nie byłem zainteresowany grą fairwayem, tylko tutaj szkoła doktora Anheisera kazała wyjąć się w piątkę i grać wysoko nad lewym drzewem.
Ja tutaj grałem Rafe'em w trzeciej rundzie, chciałem zaatakować birdie.
Zaraz, zaraz, zaraz. To był bardzo ładny rzucik Piotrka. Ty też próbowałeś to powtórzyć. No nic dziwnego po tym, co zobaczyłeś. No, Patryk pokazywał mi tu właśnie tę alternatywną anheiserową linię. Myślałem, że ją zobaczymy. Ale nie pokusił się na to. No dobra, chłopaki, obejrzałem wasze 5 rzutów i wygląda na to, że da się też rzucać przez fairway na tym dołku. Zdecydowanie. Tutaj w podobnej scenerii te approache.
Mój to niestety był layup z krzaków, ciężko było cokolwiek zrobić.
Zobaczmy, czy Piotrek ma szansę na birdie.
To było na par.
Bardzo fajny pacik.
No i Kamil z pierwszym birdaskiem.
Świetne birdie Kamila. Oj, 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 oj. Kłopoty, kłopoty tutaj. Dysk niestety nie zechciał zostać w koszu po tym pacie Piotrka.
8 metrów łatwiejsze niż 3.
Czasami tak bywa, dokładnie. Niewiele brakowało, bo drive fenomenalny. Dołek numer 7. Z lewej strony budowa nowego biura zawodów. Przed nami 89 metrów fairwayu. Wycięte OB Mando.
Double mando.
Double Mando. I to jest taki dołek, który łatwo przerzucić i na tym polega jego dodatkowa trudność, dlatego że rzucamy lekko w dół drogi. Putter, midrange to były dyski, które dominowały na tym koszu. Bezpieczne zagranie ze strony Kamila.
To jest forehand yarnem. Piotrek, widzimy, że tutaj problemy trwają dalej po poprzednim dołku.
Early release.
I Patryk tutaj złapał wiatr.
Czy wróci?
To chyba jest OB.
Gdzieś tam na granicy. Wydaje mi się, że niewiele zabrakło po prostu.
Tego
Tutaj też jakiś S-line, chyba zone albo coś bardzo stabilnego.
bardzo stabilne na pewno.
I u Ciebie? Oj, Olaf, czego tam szukasz, mój drogi?
To niestety było OB.
Early, early release.
Tak, no tego dnia było bardzo ciepło, problemy z gripem.
Kto tego nie przeżył?
Szeroko, spokojnie, to już będzie na bogeja.
Fajny approach. Na początku myślałem, że za szeroko, jednak tutaj wszystko pod kontrolą. Stabilność dysku zrobiła swoje.
Wiało z prawej do lewej, no też trzeba wziąć pod uwagę zawsze.
Niewiele brakowało teraz Kamilowi.
No, Kamil przez cały turniej bardzo dużo takich ataków miał właśnie. 20 metr nawet.
Też bardzo blisko Michał. Udało Ci się obronić tego bogeja dobrym approachem na koszyk. Piotrek.
Jeden z prostszych dołków, bogeja tutaj nie chcemy.
Tym razem pewnie widać było, że Piotrek jest podwójnie skupiony przed tym patem.
Patryk też bogey, to oznacza, że było OB.
Było tak. Dołek numer 8. Podwyższony kosz, bardzo ciekawy, pozwalający wybrać, czy 72 metry pokonamy rzutem backhandowym, może mniej stabilnym dyskiem, czy będzie to forehand jak w przypadku Kamila i dyski już bardziej stabilniejsze. Piotrek również.
Na tym dołku zostały również dodane takie bardzo denerwujące paliki. Tuż za wyjściem przez ten leśny gap.
Tak zwane mozzarella sticks na niektórych polach.
Tak, tak. Rok temu tego nie było.
Czy tutaj chcesz uprzedzić fakty i powiedzieć, że za dobrze po prostu nauczyłeś się poprzednich layoutów?
No tak, no, gra na pamięć, o to chodzi w disc golfie.
Gra na pamięć, dokładnie.
Tak się robi wynik.
W końcu piąta edycja.
Szeroko.
Ale jednak nie, myślałem, że trafisz.
Szeroko, 8 metr. Podwyższony kosz.
Safe.
Safe. Tam jest płotek druciany.
Płot zrobił robotę. Olaf bardzo blisko. Naprawdę milimetry do tej czapki. No nie można powiedzieć o tym, że Patryk był zadowolony.
No ja byłem zadowolony.
Agresywna gestykulacja rąk, ma świadomość tego, że może grać znacznie lepiej, jest blisko tej gierki, a od 5 dołków nie zobaczył birdie. Myślę, że jasna frustracja.
A Piotrek wrócił.
Piotrek wrócił, udało mu się zrobić birdie.
Po nietrafionych patach.
I zdaje się, że Michał też... Nie, Michał nie, ponieważ pierwszy pad miał w płot. Dołek numer 9, 102 metry. Też takie okno, właściwie brama stworzona z drzew, w którą trzeba trafić. No i potrzebujemy tutaj wyraźnie stabilnego finiszu po to, żeby zbliżać się do koszyka, który jest ukryty z lewej strony.
Bardzo ładny rzut od Kamila.
Następny na tee Piotrek. Tutaj niestety popularny Kiki Wysocki, pierwsze drzewo, ale chyba wypluty gdzieś ten dysk na fairway, na środek, więc nie jest tak źle. Michał dostał również kika, ale wyraźnie w lewo.
Patryk tutaj chciał upolować jakiegoś kreta.
Powiedz może coś więcej o tym rzucie, jeśli go pamiętasz.
No, mój rzut, dobra linia, trochę za wysoko. Od razu czapa w dół. No i będziemy próbować approachować na par.
Szeroki, wysoki hyzer Piotrka. Chyba jest tam gdzieś w miarę blisko kosza.
Wpadł te krzaki za koszem. Ode mnie to jest zone.
Pewny rzucik, pewny approachyk, elegancko. Michał też leci wysoko. No i Patryk touch i forehand. Jest kawałek za koszem. Jako pierwszy patuje Kamil.
To jest na birdie.
So close.
Poczuł się pewnie. Nie złapało niestety.
Patryk pewniaczek. Mocny pacik. Widać, że Patryk patuje bardzo mocno i pewnie. Michał z trudnej pozycji atletycznej, ale dla niego nie stanowi to większego problemu.
No i właśnie Piotrek wpadł w te krzaki, ale to było cały czas bardzo ciężka pozycja. Widzimy, że nawet kapelusz zdjął do tego rzutu.
Tak, zdjął kapelusz, to znaczy, że pozycja jest trudna. Zawsze tak robi. Pewien grymas na twarzy. Najprawdopodobniej szyszka wbiła mu się w kolano w tym wykroku. No i niestety bogey. Cóż. Minus 7 Piotrek Szymański, Kamil Kilian minus 5 i na minus 1 Olaf, Patryk i jak Filip z Konopi wyskoczył nam tu Gaweł Sypniewski. Rewelacja tegorocznego turnieju. Ogromny talent.
Ogromny talent, zdecydowanie. To chyba przeniesienie darta na disc golfa.